Halo, halo, dzień dobry, Agnieszka Marcinkowska z tej strony, Cuzamendokupy, podcast do nauki języka niemieckiego w pigułce. Chyba wszystko nie po kolei powiedziałam, co mogłam powiedzieć, no ale nic. Dzisiaj zapraszam Ciebie na odcinek 49 i będziemy rozmawiać o bardzo ważnych rzeczach, dlatego podzieliłam ten odcinek aż na dwa. Dzisiaj będziemy sobie mówić o zwrotach przydatnych na rozmowie kwalifikacyjnej. Wyszło mi tego masa, więc po prostu, żeby nie było to takie długie, bo te odcinki mają być, wiecie, krótkie, zwięzłe i na temat, to po prostu podzieliłam odcinki na dwa, więc dzisiaj jest część pierwsza, za tydzień część druga. No ale zanim oczywiście ciekawostka, dzisiaj taka ciekawostka językowa, jest coś takiego, co się nazywa znaki diakrytyczne. Fajnie brzmi, co? Jeżeli nie wiesz, co to jest, to ja Ci powiem. Znaki dodawane do liter alfabetu łacińskiego, które niosą nową informację językową. My mamy takie języczki, na przykład przy on, e, mamy ci, mamy ły, mamy ni, mamy ż, z kropką oczywiście, mamy si, też z kropką u, zamknięte i tak dalej. I to są u nas znaki diakrytyczne. W języku niemieckim mamy w zasadzie tylko jeden znak diakrytyczny, czyli umlaut, bo to są te dwie kropeczki czy kreseczki różnie przedstawione. Jest to znak diakrytyczny w postaci dwóch kropek nad samogłoskami a, o i u. Nie ma opcji, że będzie na przykład e umlaut, prawda? Mamy tylko a, o, u i już. Zmienia on wymowę danych dźwięków. Jeśli nie mamy na klawiaturze umlautów, to możemy je zastąpić dla ułatwienia według określonej konwencji. A umlaut możesz zastąpić pisząc AE obok siebie, tak? AE. Jeżeli chcesz napisać O umlaut, a nie masz tego, nie masz tej klawiatury niemieckiej, oczywiście, no chyba że znasz skróty klawiszowe. Ktoś jak będzie potrzebował, to może się odezwać, mogę zapodać, albo po prostu wpisać sobie w internet skróty klawiszowe. Język niemiecki na pewno się znajdzie. Są pewne kombinacje altu z cyferkami. I teraz, jeżeli chcemy O umlaut, to robimy O i E, a jeżeli chcemy U umlaut, to robimy U i E, czyli AE, OE i UE i to nam zastępuje umlauty i spokojnie możemy tak pisać. Ja na przykład zdecydowanie bardziej wśród moich kursantów, na przykład kiedy mają zadanie domowe, to nie wstawiają umlautów, a przecież jakieś słowo bez umlautu może znaczyć zupełnie coś innego niż z umlautem, nie? Dlatego zachęcam zawsze, żeby, no dobra, nie masz klawiatury po niemiecku, no to przynajmniej pisz w taki sposób i jest to jak najbardziej uznawany na całym świecie sposób zapisywania umlautów, jeśli się nie ma po prostu tych znaków diakrytycznych niemieckich. Swoją drogą nie wiem, czy w polskim na przykład jak zastąpić on na klawiaturze, jeżeli ktoś nie ma polskich znaków diakrytycznych. O, do tego nie dotarłam, to jest dla mnie już ciekawostka na przyszłość. No dobra, ale idziemy sobie Teraz do zwrotów przydatnych na rozmowie kwalifikacyjnej, część pierwsza. I żeby wiedzieć, jakie są przydatne zwroty, to najpierw może dowiedzmy się, dokąd my idziemy. Więc rozmowa kwalifikacyjna to jest Vorstellungsgespräch, das Vorstellungsgespräch. Rozmowa kwalifikacyjna. Jest jeszcze inne słówko na to. To brzmi Bewerbungsgespräch. Bewerbungsgespräch, czyli mamy dwa słowa. Vorstellungsgespräch albo Bewerbungsgespräch. Spróbuj powtórzyć. No, spoczko. I teraz możemy powiedzieć właśnie, zaraz mam rozmowę kwalifikacyjną. Ich habe gleich ein Vorstellungsgespräch. Zaraz mam, ich habe gleich. Ich habe gleich ein Vorstellungsgespräch. Praca to jest die Arbeit. Myślę, że to słowo znają wszyscy. I jeszcze jest słówko der Job, trochę z angielska, prawda? Rodzajnik der, czyli die Arbeit, der Job. Szukam pracy, to będzie ich suche eine Arbeit. Ich suche eine Arbeit. Powtórz. Skoro już znajdę, to pracuję jako. Pracować jako ktoś to jest arbeiten als. Czyli na przykład ja pracuję jako nauczycielka, to będzie aktuell, aktualnie, tak? Aktualnie pracuję jako. Aktuell arbeite ich als Lehrerin. Aktuell arbeite ich als Schauspieler, czyli aktualnie pracuję jako aktor. Aktuell arbeite ich als Ingenieur, jako inżynier i tak dalej. Czyli arbeite als, pracuję jako. Oferta pracy to jest das Stellenangebot. Angebot to jest oferta, a taka do zatrudnienia właśnie oferta pracy to będzie das Stellenangebot. Ogłoszenie o pracę to będzie die Jobanzeige. Jobanzeige. No i na przykład możemy powiedzieć, otrzymałem ofertę pracy. Ich habe ein Stellenangebot bekommen. Ich habe ein Stellenangebot bekommen. Spróbuj powtórzyć. Jak powiemy, ubiegam się o coś? Ubiegam się o pracę. Sich bewerben um. Sich bewerben um. Na przykład ja ubiegam się o pracę, to będzie ich bewerbe mich um die Arbeit. Sich bewerben jest to czasownik zwrotny. O czasownikach zwrotnych już był odcinek podcastu. Kilka odcinków temu, nie pamiętam dokładnie numeru, ale jak sobie przeskrolujesz kilka odcinków dosłownie, to na pewno znajdziesz zaimki, w ogóle czasowniki zwrotne. Czyli że się, tak? Ja się ubiegam. Czyli ich bewerbe mich um die Arbeit. Ubiegam się o pracę. Skoro się ubiegasz o pracę, to jesteś der Bewerber albo die Bewerberin, tak? Osoba starająca się o pracę. I w ogóle takie podanie o pracę to jest die Bewerbung. Die Bewerbung. Życiorys to jest der Lebenslauf. Lebenslauf to jest bardzo często wymagane, żeby napisać swój życiorys, kiedy się ubiegasz o pracę w Niemczech. Der Lebenslauf.
Krótko się przedstawić to jest sich kurz vorstellen. Sich kurz vorstellen. I teraz możesz spotkać się z pytaniem, w zasadzie z takim wezwaniem, proszę się krótko przedstawić. Tak? I wtedy mówimy coś o sobie. No i proszę się krótko przedstawić to będzie stellen Sie sich bitte kurz vor. Stellen Sie sich bitte kurz vor. Stellen Sie sich bitte kurz vor. Jest to dosyć długie, długie zdanko. Spróbuj powtórzyć. Stellen Sie sich bitte kurz vor. Wykształcenie. Wykształcenie jest to Ausbildung. Die Ausbildung. Ausbildung jest to też swego rodzaju staż, można by tak powiedzieć po niemiecku, ponieważ w Niemczech panuje dualny system szkolnictwa, czyli chodzimy sobie do szkoły, ale w międzyczasie też pracujemy. I to się właśnie nazywa Ausbildung. Ale Ausbildung to też jest wykształcenie tak po prostu. I na przykład mam dobre wykształcenie, to będzie ich habe gute Ausbildung. Ich habe gute Ausbildung. Okay? Znajomość niemieckiego lub w ogóle jakichś innych języków. Znajomość niemieckiego to będzie die Deutschkenntnisse. Tak? To są znajomości językowe. Jeżeli znasz dobrze na przykład angielski, to możesz powiedzieć ich habe gute Englischkenntnisse. Mam dobre znajomości języka angielskiego. W ogóle Sprachkenntnisse to są znajomości języków obcych, ok? Czy tam Fremdsprachenkenntnisse. Ale jeżeli chcesz powiedzieć, moja znajomość języka niemieckiego jest bardzo dobra, to powiesz meine Deutschkenntnisse sind sehr gut. Meine Deutschkenntnisse sind sehr gut. Albo na przykład meine Deutschkenntnisse sind kommunikativ. Okay? Czyli tutaj sobie musisz już stawić w zależności od tego, jaki ty masz tam poziom, jak się komunikujesz. Ok. Jak się dobrze wszystko uda, to dostaniesz pracę. I możesz dostać pracę na pełen etat lub pół lub część etatu, prawda? I teraz pełen etat po niemiecku to jest die Vollzeit, Vollzeit, a część etatu to jest die Teilzeit. I to może być pół etatu, może być to 3/4 etatu, tak? 75% etatu. Die Teilzeit to będzie właśnie część etatu. I na przykład ktoś może Ciebie zapytać, jak chcesz pracować, czy na Vollzeit, czy na Teilzeit, jak to jest. I na przykład chciałbym pracować na cały etat, to będzie ich möchte in Vollzeit arbeiten. Ich möchte in Vollzeit arbeiten. Świetnie możemy wykorzystać teraz znajomość naszych czasowników modalnych, prawda? Möchten było w ostatnim odcinku i można tutaj spokojnie korzystać z tego, kiedy prowadzimy też rozmowę kwalifikacyjną, czy jesteśmy uczestnikami oczywiście tej rozmowy. Ok, super. To pierwsza część, 10 minutek, styknie. Zapraszam Ciebie na mój Instagram agnes.marcinkowska.niemiecki. Tam ja udostępniam często jakieś posty, rolki, wpisy, stories i tak dalej o niemieckim i nie tylko, <laughs> też o podcaście. Więc zapraszam Ciebie serdecznie na moje media społecznościowe. Jeżeli nie masz Instagrama, to mam też TikToka Frau Marcinkowska, jestem też na YouTubie tutaj z tym podcastem. No i na Facebooka, tam się nazywam Agnieszka Marcinkowska, myślnik niemiecki.
Dobra, do zobaczenia na mediach społecznościowych. Możecie się wtedy ze mną skomunikować, porozmawiać na przykład o niemieckim albo jakichś waszych wątpliwościach lub na przykład jeśli nie zrozumieliście z czegoś z podcastu, czegoś potrzebujecie, to ja jestem bardzo chętnie otwarta na różne propozycje i na kontakt z wami. Ciao, ciao, do usłyszenia w kolejnym odcinku.